Cześć! Jeśli trafiłeś na ten kanał, to znaczy, że los polskiego rolnictwa nie jest Ci obojętny. Ja nazywam się Albert Długoszewski i serdecznie witam Cię na kanale Rolnik Polska. W tym miejscu chciałbym gorąco zachęcić do subskrybowania naszego kanału, klikania łapek w górę oraz zostawiania komentarzy pod naszymi filmami. Polskie rolnictwo to jest temat, który jest nam niesamowicie bliski. W związku z tym filmy, które znajdziecie na naszym kanale, będą dotyczyły właśnie e, problemów społecznych związanych z polskim rolnictwem, polityki, wywiadów z osobami, które są bardzo ważne w tym świecie, tak zwanego rolniczego lifestyle'u, czyli programów na temat rolników Podlasie, Rolnik Szuka Żony, czy też polsatowskiej farmy. Oczywiście znajdzie się również content, który jest contentem bardziej technicznym, profesjonalnym, także szykujcie się na potężne recenzje wielkich traktorów, kombajnów, nowinki i najnowsze wiadomości ze świata rolnictwa. Myślę, że po takim krótkim wstępie już jesteś doskonale obeznany w tym, co znajdziesz na naszym kanale, także sprawdzaj koniecznie nasze filmy, klikaj przycisk subskrybuj, dzwoneczek, zostawiaj łapki w górę i pisz w komentarzach, co Ci się podoba lub co Ci się nie podoba, tak żebyśmy mogli dostosowywać nasze treści właśnie do Ciebie. Albert Długoszewski, Rolnik Polska, witam Was serdecznie.